Siemaneczko, ziom... <clears throat> Siema, z tej strony Siema 7, zawsze chciałem to powiedzieć. Jest dzisiaj ze mną Johnny.
<laughs> Tak, ja jestem. <laughs>
Johnny to jest świetny kolega, nie dość, że gra w Terrarię, to jeszcze dostarczył mi yerbę. Ogólnie gramy w Terrarię, co jest bardzo śmieszne i zabawne i OG skurwysyny wiedzą, o co chodzi.
Oj tak, OG skurwysyny.
Ogólnie to pewnie będzie pierwszy gameplay na tym kanale. Także nawet nie wiem, czy to wrzucę.
Wyjdzie.
W razie czego witam pierwszego widza, jesteś mile widziany. Napisz w komentarzu, co dostaniesz. Dostaniesz diamentowe członkostwo klubu PR6C. 10% zniżki na naszego oryginalnego mercha.
<laughs>
Ogólnie może będziemy grać kilka godzin, ale wideo będzie krótkie. Obcięte jak naplet Żyda.
Ja pierdolę.
To jest Master Mode. Więc pewnie będziemy dostawać niesamowicie w dupę. Gram pierwszy raz na Master Mode, nigdy wcześniej tego nie robiłem.
O kurwa, puściłem go.
Kurwa mać! Ależ damage!
O kurwa!
Ja. Brawo.
I chuj. No cicho no, pierwsza śmierć, tak.
Brawo, Johnny. Pierwsze 100 tysięcy jest jak pierwszy seks. Fajne jest to, że drewniany miecz jest... Demoniczny drewniany miecz! Let's fucking go!
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Haha, debil.
Kurwa, puściłeś go do domu. Spierdalaj, no.
<laughs> Demoniczny drewniany miecz robi robotę. Ogólnie Johnny, przedstaw się, powiedz kilka słów o sobie.
Jestem nubem. W sumie to tyle.
Co nie prawdą, ponieważ jesteś weteranem tej gry, ale mów dalej.
Nie jestem weteranem tej gry.
Patrz, trzymasz w łapie pochodnie i ci świeci. Nie to co w tym Minecrafcie, gdzie musisz sobie instalować Dynamic Lights i inne gówno.
Nie, jedną.
Dobra, napierdalaj je, napierdalaj je, napierdalaj!
Oj tak. O kurwa, ciebie pojebało.
Pomóż mi! Nie sądziłem, że one są takie mocne. Fuck!
No ciebie pojebało, kurwa, z tym modem, z tym master modem.
Zapomniałem, że to Master Mode.
Pełny Bartek, no. Przepraszam. O! O, trafiła.
Tak. Będzie trochę gameplay, trochę podcast. Ogólnie...
Co jest, kurwa, 78 HP dostałem.
Fuck! Fuck! Ogólnie widzowie, polecam yerbę od Johnny'ego, najlepszy dealer yerby. Najgorsze, co nam grozi w tym momencie, to demonetyzacja od YouTube'a.
Kurwa, ile tu jest tych gwiazdek najebane.
Tak, family friendly content. Zrobiłem drewniany zamek i gówno mi zrobią. Pierwszy, jedyny widz tego odcinka, także siema Craftix.
<laughs>
Na pewno Johnny też to oglądnie, siema Johnny.
No kurwa no.
Johnny, zapraszam do twierdzy.
No tak, wejdź se kurwa do tej twierdzy, jak to jest od skurwysyna zombiaków, bo zostawili z drugiej strony otwarte drzwi.
Duch! Skąd tu się wziął duch?
No one są.
I one się tak normalnie respią? Myślałem, że tylko na cmentarzu.
Tak. No już zakładam, że może być. No buduj kurwa.
Ogólnie jeśli chodzi o podcasty, fuck! To ostatnio ogarnąłem fajny podcast. Przemek Górczyk chyba i gość tam zaprasza różnych ludzi i oni mówią, a on wtedy mówi rzeczy typu no brachu, niezłe, niezłe, albo no czasem też tak mam, powiem ci, że no.
Kurwa.
Podcasty są fajne, jak na przykład nie masz kolegów i musisz zagrać właśnie w Terraria albo Minecraft, to jest dobre, żeby ci leciało w tle.
No i to akurat prawda. W szczególności takie ze Spotify'a.
Co też...
Ale nutki też dobrze siedzą.
No. Skakuj, chodź na górę, chodź na górę.
Nie mam jak, bo mnie tu długo goni.
No chodź na górę, wskocz na ten klocek. No i klasa, homofobia.
Czy on może przylecieć przez sufit? Koniec, na to za głupi, tak?
Wie co jeszcze mogę skraftować z tego drewna? A, gówno, tak myślałem. Jednej rzeczy zapomnieliśmy zrobić, pozdrowić widzów z obcych krajów.
A, to tak.
Hello my friends, welcome to our video. It's our first project together.
First project, we play Terraria.
Ale się wjebałeś, John.
Nie, dlaczego?
Ej, ty to robisz. Idę ci pomóc.
Kurwa, ale prawie.
Ej, jednak nie.
Nie!
As you see, we die a lot. A właśnie, dla widzów z Ukrainy. John, umiesz coś powiedzieć po ukraińsku?
Slawa Ukraina.
Eee, let's go.
Fuck Putin.
Ej, John, a wiedziałeś, jak masz biom właśnie ten cmentarzowy i możesz tutaj też postawić crafting, wtedy możesz craftować różne rzeczy, na przykład naturalnie występujące ściany albo coś.
Grobowy. No to nawet nie wiedziałem. Nie wiem, ostatnio grałem kurwa w Terrarii z rok temu i tak bez...
No, ale to fakt. W Terrarii się najlepiej gra, kiedy nie ogarniasz za bardzo, o co chodzi. Kiedy na przykład grasz pierwszy raz i odkrywasz wszystko od nowa.
No. No, bo jak już grasz czwarty czy piąty raz na tym samym, to...
Chciałbym.
Takie trochę...
Tak.
No.
Zgarnąć rudy, a propos rudego.
<laughs> Z moją.
OGMF, S, wiedzą, o co chodzi.
O kurwa.
Dobrze, dobrze, John, żywa przynęta.
Co ja odjebałem. O, tu już jest jasno, fuj.
Nie sądziłem, że to powiem, ale wolę miedziany krótki miecz. Do tego konkretnego człowieka, który jest montażystą. Bardzo proszę o kontakt, ponieważ chciałbym, żeby zmontował ten film i dodał fajne memy.
Ty zamknij z drugiej strony, bo tam idzie zombie. No kurwa i duch.
Myślałem, że powiesz, ty zamknij ryj.
A, kolega tak zostawić. Jakie kurwa przekleństwo? O co ci kurwa chodzi?
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Wyobraź sobie, że jakiś chłopiec, który ma, nie wiem, 10 lat, odpala YouTube'a po raz pierwszy i znajduje nasz film i jakby to będzie filmik jego dzieciństwa i później za parę lat będzie wspominał, że no, kiedyś to byli YouTuberzy.
Tak, tak będzie na pewno.
Będziemy dla niego jak Blowek i
I stew, i resin.
Steel. <laughs> Eksplorujmy.
Zielone. Więcej grzybów, kurwa.
Johnny, a wiedziałeś, że jak masz diament i żołądź, to możesz skraftować jakby...
Co? Tak, tak. Drzewo, że diamentowe. I tak jak z reszty tych kryształów.
No. To jest strasznie super, możesz mieć nieskończoną ilość kryształów dzięki temu.
No. To jest akurat spoko.
Co znalazłem?
Chcesz włócznie?
Możesz mi przestać kraść ty? Tak, chcę włócznie.
Masz włócznie.
Kurwa, nice.
Weź sobie. No nie, bo już ją mam.
Ja pier...
Nie, to ja sobie ją wezmę. Dobra, będziemy mieć już nieskończoność granatów, tak.
Jak nieskończoność granatów?
No bo przyjdzie ten. Bo mam granaty, to on zaraz przyjdzie. Tylko musimy mu zrobić miejsce.
Nie, nieskończoność granatów, jak masz pęgę. Tak samo tak działa prawdziwe życie, że wow, mogę mieć...
No tak, no.
Mogę...
Bije.
Nieskończoność bielizny od streamerek, ale muszę mieć też...
Ha, ale nie ma... Pacie, nie ma motyla.
Oho.
Oj chuj. Dobra, spierdalamy w drugą, chodź. Nie ma co iść.
Mówisz?
Nie, za chuja. W ogóle nie powiedzieliśmy jeszcze, jaką klasą będziemy grać, bo ja sam nawet nie wiem, jaką będę grał klasą.
Spoko. Zobaczę, jak... Daj mi jeszcze czas na namysł.
No, w sumie mi też kurwa trzeba.
Johnny, jaki damage!
No, chyba zostanę wojownikiem, bo mi się podoba.
Ja może wezmę jakiegoś summonera.
Summoner nie jest wyruchany teraz, ale jest taki średni. W sensie bicze są mocne, ale... Grałem tym, ale...
Dobra, póki co znajdźmy po prostu jakąś broń dobrą i...
Najlepiej kaktus early. Tak? Pierdalaj to.
Ja mam tylko chcę sobie znowu.
O, jest pustynia, jest pustynia. Kurwa, zajebiście.
Kaktusową zbrojkę.
No i mieczyk i kilof.
Ale ogólnie imagine. Tworzysz zbroję z kolczastej rośliny, która przy najlżejszym dotknięciu wbija ci się i zakładasz to na dupę, zakładasz to na głowę, zakładasz to na swój goły tors.
Śmieszne.
Ej, Johnny, mam pytanie.
No.
Czy też lubisz kopać tunel,
Zęba tu. Czekaj, to ci dam potki, albo chuj się wypierdolisz. Jeden chuj w sumie, tylko zostaw monety. Będę puszczał potem.
Dobra. O! O! Brzoskwinia. Lol.
Ja mam jabłuszko jeszcze.
O tak, nie ma to jak żołądź z brzoskwini.
O czym ty, Bartuś, kurwa, myślisz?
Mamy tutaj człowieka wielu talentów, między innymi studenta architektury.
Nie no, aż tak to nie.
O chuj, oko Cthulhu.
Co ty pierdolisz?
Znaczy nie. Nie. <laughs> Zwykłe oko.
Kurwa, nie jest teraz. Bo nie chcę tego gówna widzieć przez następne 15 dni, kurwa. Minimum.
Ok. Czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. Welcome to the Hotel California. <laughs>
No kurwa.
O mój Boże! Ten jebany idiota Bradley wpuszcza zombiaki do środka.
Nie, on jest kurwa przechlastem.
Że utop go w lawie.
W sumie moglibyśmy go zajebać, ale...
Spokojnie. On jeszcze nie wie, co go czeka.
O, zabiłem go przynajmniej. <clears throat>
Ładny trade. Patrz, jest nawet symetryczny.
Wow, kurwa, Bartuś, udało się.
Widzisz te stoły?
Widzę. O kurwa, ile?
<laughs>
No ja zbieram jak coś, to już zbieram ten.
O, pochodnie. O, czemu nie? Jezu, nie mogę pływać. Zapomniałem, że nie mogę pływać.
No ja też przed chwilą zapomniałem. O kurwa, kamień!
Utopię się, utopię się, utopię się, utopię się.
Ja pierdolę, pułapka! Pułapka. Ty wcisnąłeś pułapkę.
Gdzie?
Ty wcisnąłeś kurwa pułapkę.
Ja?
Kurwa ja.
Jakim cudem? Kupiec.
No. Gołodupiec, kurwa.
<laughs> O, ogólnie ten film to będzie również pierwsza promocja płyty, którą będę nagrywał. Mam nadzieję, że
About Rudy i moja.
<laughs> to będzie jedna z piosenek na tej płycie. Wiem, że to żałośnie brzmi, bo nie będzie żadnych widzów, ale widzowie, piszcie w komentarzu, jakie gry jeszcze chcecie zobaczyć na tym kanale.
Nie wiem, jakiś lol. <laughs>
Handlarz barwnikami. Wow, ale super. Na pewno nam to bardzo ułatwi grę.
No no i ła, kurwa!
Kolejny niesamowicie przydatny obywatel.
Kurwa, no człowieku. W sensie jeszcze kupiec i ten dewastator to jeszcze chuj, ale handlarz barwnikami to jest tak bezużyteczne gówno, że ja pierdolę.
Tak, jestem komunistą. Tak, sądzę, że każdy powinien mieć przydzieloną rolę. Ja na przykład chciałbym być handlarzem barwnikami.
Bartuś, jakbyś chciał, to ja mam całą grę zapisaną też u siebie. Będę miał, no.
Tak? Nagraną?
No.
Spoko, to możemy zrobić POV Johnny'ego, w razie czego. Jakbyś napotkał coś ciekawego, ale rymy, boom!
Jakby ktoś chciał znaleźć. Go, ile złota! Kurwa!
Wow!
Widzisz?
Będzie wyglądać okropnie brzydko, ale nie obchodzi mnie to.
To nie ma wyglądać, to ma kurwa działać.
Baza.
Tak jak z kutasem, kurwa, on nie ma być duży, on ma być kurwa czysty.
Ale muszę przyznać, że odgłosy słów robią mi fajne ASMR. Kiedy słyszę sowę w Terrarii, to mam ochotę zaglądnąć przez okno i powiedzieć: o kurwa, sowa.
<laughs>
Ja sprzedaję ten twój drewniany miecz.
A pierdol go.
Sprzedam go cyganom. I zostaniemy potrójnie zdemotyzowani za przekleństwa.
Kurwa jest!
<laughs> Za rasizm.
Jest! Skrzynka! O kurwa, Bartek, jaką dobudówkę jebałeś.
No.
Ale nie zakleiłeś. Teraz dojeżdżamy frajera, kurwa, ja lecimy jak z Iwoną, co nie?
<laughs> OG, MFS wiedzą, o co chodzi.
O tak. <laughs> Mnie to śmieszy przynajmniej w chuj, nie wiem jak tam ludzi. O kurwa.
Spoko, spoko. Ołowiane drzwi, wow.
Kurwa! Nie, tak blisko, tak daleko już byłem.
Naścienny pełzak. Wielki robak? Szczerze mówiąc, widziałem większe. Johnny, jaki jest twój ulubiony klasyczny mem internetowy?
W sumie to nie wiem.
No ale pomyśl, może kabel od internetu, może Ameliniu,
Nie, kabel od internetu nie. Aluminium też nie. Pan Paweł będzie skakał najprędzej, zakładam.
Paweł. O, dobry wybór, dobry wybór. Jakby...
O kurwa. Dobra, to jest...
<laughs> Rozbraja mnie ta prostota. A da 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 da, tu pada i się zabija.
Kurwa, nie! Close. Już go prawie kurwy zabiłem.
Ale te pająki mają na tobie niezłą serię zabójstw.
No. To jest najważniejsze, tak?
Szkoda, że tu nic nie ma.
No kurwa, co?
Dobra, zdycham.
Nie, kurwa, ja mówię, że ile zostało? Cały chuj. Całe 12 HP mu zostało, kurwa.
Czekaj, ten duszek chyba chce mi coś pokazać.
A no tak, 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 bo są duszki, co ci pokazują. No, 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 no.
Kurde, ale jestem głupi, że dopiero teraz na to wpadłem?
Tak, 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 tak.
Nareszcie jakaś interesująca część Terrarii.
Zapomniałem sobie, że jest coś takiego. To jest chyba to w nowym patchu zostało dodane, wiesz?
Prowadź mnie do złota. Kocham cię.
Kurwa, nie! Kurwa, rozpierdolę się zaraz. Oczywiście nie na psach, żeby nie było, jestem prawilny. Bartuś potwierdza, że jestem prawilny?
Potwierdzam.
Jebać potwierdzaczy, kurwa.
To jest niesamowite, że pierwsza liczba, która ma 6 na początku, dwucyfrowa, to jest 60. I to jest bardzo zła liczba. A ostatnia liczba dwucyfrowa, która ma 6 na początku, to jest 69, co jest niesamowitą liczbą.
No. Kurwo, mam łuk. Teraz już mnie nie zabijesz. Kurwo jebana. O, jest domek! Dobra, mam domek.
John, znowu zgarniasz najlepszy loot.
Ale ten grzybowy to tu może być coś rzeczywiście zajebistego.
Ej, może wydropię z tych nasiennych pełzaków jakieś kły i może uda mi się zostać jednak tym summonerem. Tak, tak sobie mów. Pobożne życzenia.
Nie, to nie jest domek. Ja pierdolę, myślałem, że to domek, a to nie jest domek.
Yeah.
Dobra, zjebałem.
Drewniane. Ej, może sobie jojo skraftuję.
O, jojo, tak, jojo master możesz być. Bo możesz być jojownikiem, kurwa.
Krosno. Potrzebuję krosna. Krosno jak zawsze lepsze od jasła.
Kurwa!
Ej, a w ogóle od kogo można kupić ten łapak do zwierząt?
Od wędrownego kupca. Znaczy nie od wędrownego kupca, tylko od kupca.
Ale czemu nie mogę go kupić?
Jak to nie możesz?
Ja zawsze tego używałem do łapania pingwinów i sprzedawania ich. Ponieważ dużo się z tego zarabiało całkiem na takim całkiem wczesnym etapie gry.
No, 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 no. Kurwa, co jest? Trzy skrzynki normalnie. O, dym w butelce.
Nasienny srełzak.
Jest! Prędkość w butelce. Ja pierdolę, jak mi tego brakowało.
Mikstura grawitacji jest, kurwa.
Can you hear the silence? Can you feel? Can you feel my heart?
Jak kurwa usłyszeć ciszę? Jak usłyszeć ciszę?
Słyszeć ciszę?
No.
Musisz być Johnem i opowiedzieć jakiś żart. Wtedy usłyszysz ciszę.
No to akurat dobre, to akurat dobre.
Diament drugim najdroższym węglem po cenach węgla w Polsce.